Witam Was! Nazywam się Rovski, a dziś jedziemy do Złoczewa! A tym razem już moim rowerkiem, który sobie stacjonuje tutaj na wiosce. Proszę bardzo. Wiem, ładne kolory. No więc jest to klasztor w Złoczewie. Od 1608 do 1864 rezydowali tutaj Bernardyni, a od 1949 mniszki kamedułki. Tak, chyba dobrze powiedziałem. No ale tak, wart uwagi, jak obecnie jakieś remonty przeprowadzają. To lecimy dalej. W Złoczewie mamy galerię pod nazwą Drewutnia i na pewno zapytacie, jak takie coś nazwali galerią? No nie mam bladego pojęcia. Jest też coś dla lumpiarek i lumpiarzy. I ogólnie te drugie polecam bardziej dla lumpiarzy, bo tam jest więcej męskich rzeczy po prostu. No. Kościół Świętego Andrzeja z późnego renesansu. Oła.
I coś w stylu miejskiego parku, ale bardzo ładny. Po remoncikach, bo wcześniej tu nie było chyba tych alejek, albo nie pamiętam. Ta, jestem w kroksach, customowych kroksach w Złoczewie. <laughs> Nie ma to jak chodzić w kroksach po Złoczewie, nie? Jeszcze w skarpetach, ty, bo jest zimno trochę. A tutaj Miejski Ośrodek Kultury, skrzynka pocztowa oczywiście jest, tablica questów jest. I taką wieżę ma. O, dobra. A obok? A obok jest OSP, Ochotnicza Straż Pożarna. Od 1880 prawdopodobnie działa. Stawik. I to jaki ładny. Wow. Prawie wjechałem do tej wody. A tutaj sobie można usiąść. O, i tutaj też. <laughs> Tutaj macie od razu, w którym roku nadano prawa miejskie w Złoczewie. W 1605. Nice. I tutaj macie nice żywopłot z kwiatkami. No i jesteśmy tak jakby w centrum. Przy okazji, gdzie macie w mieście dobre lody? Tutaj macie dobre lody. O tutaj, o, tu. I tam gdzie ten tłum. <laughs> Tam gdzie ten tłum też są dobre lody. Złoczew to takie miasto zwierząt. Mamy tutaj dino. Oczywiście biedronkę. Mrówkę. I koliber. I ostatni punkt podróży, czyli pałac właścicieli miasta. Ufundował go Andrzej Ruszkowski, jeden z właścicieli późniejszych, a Ruszkowscy to właśnie byli właściciele przez wiele lat tego miasta i obecnie tutaj urzęduje Urząd Miasta. <laughs> Urzęduje Urząd Miasta. <laughs> Ja to jednak dobry jestem. I jak możecie zauważyć, znajduje się tutaj ogród w stylu angielskim. Właśnie za budynkiem jest jego część, tam jest wejście i przed budynkiem, czyli już tutaj, jest właśnie kawałek tego ogrodu. I tutaj jakieś piękne filary, nie wiem, mogę wam pokazać. Takie właśnie, zadbany trochę jest.
I na zakończenie naszej podróży idziemy do Biedronki po mango, po które tu przyjechałem. Jakieś coś słodkiego. No i picie dla mnie, bo się kurde zmęczyłem tym nagrywaniem i jeżdżeniem w kółko po mieście. Ale czego tam się nie robi dla wyświetleń. Nie no, czego tam się nie robi dla fajnego rozwoju kanału, nie? No, ja nie jestem tutejszy, więc rowerek przypięty i idziemy. Mamy mango. Jak chcecie mieć dobre mango, to musi być miękkie. Nie za twarde, bo wtedy jest niedojrzałe, nie za miękkie, bo wtedy jest przejrzałe, tylko właśnie takie idealne. Chociaż nie widzę tutaj dobrego mango. O, to. Zobaczcie. Chyba nie. No. Ja pierdzie. O, widzicie? Wciska się, więc to jest dobre mango. Akademia Pranków Cheetos. Bierzemy. Nie ma jak kawa mrożona z Biedry. <laughs> W tym roku to jakoś zaszaleli z tą kukurydzą, patrzcie. Tu jedno pole, tam drugie, tutaj kolejne. Trzy pola i trzy w kukurydzy. Jedno tylko w zbożu było, bo tu już przeorane. Ja nie wiem, a tu macie krówki. O, proszę bardzo, kukurydza, sama kukurydza. Jezu, o, tu było zboże. Zwycięstwo. 3 na 5 pól są w kukurydzy. <laughs> Nie uwierzycie, co się stało. Myślałem, że to Rinzar jest zjebany. Okazało się, że to my obaj jesteśmy. Ogólnie witam was z kawką. W ogóle Rinzar mi to polecił, mówi kup se mrożoną kawę w Biedrze. Ja mówię, wolę wodę, ale on mówi, nie, kawa może być, zaspokoi... Coś mi tu spadło. Zaspokoi ci pragnienie. No i mu uwierzyłem i sprawdźmy.
Może być. No, ale mówię sobie, znaczy jadę sobie rowerkiem w drodze powrotnej i przypomniałem sobie nagle, <laughs> że nie nagrałem pożegnania. Mówię sobie, ej, nagrałeś to pożegnanie, ale jednak się okazało, że nie nagrałem, więc żegnam was tutaj w polu kukurydzy. Chyba nie jest źle, no. Lepiej tak się pożegnanie na koniec niż w ogóle bez pożegnania. No ale ogólnie przepraszam was za to dyszenie w trakcie odcinka, ale po prostu miałem jechać potem z rodziną na rowery i mówią, no to masz 2 godziny, żeby ten, a ja mówię, no tak, na pewno wrócę w 2 godziny, obrócę tyle kilometrów do miasta i z powrotem. No ale jakoś się udało w 3, bo jeszcze tam drzewo tną, więc na spokojnie wrócę i zdążę. Plus dajcie mi znać, czy wam się w ogóle podobało, czekajcie. Czy wam się podobała taka forma, że właśnie takie najważniejsze ciekawostki i potem sobie doczytacie, czy mam w ogóle opowiadać o całą historii miasta i w ogóle, czy tam więcej trochę chcecie tej informacji, nie wiem. No to ja się z wami żegnam. Kawką z Biedry. <laughs> Żegnam się z wami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Dajcie lajka, subskrypcję. No i żegnam.